Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Jest coś niepokojącego w byciu ostatnim, który pozostał przy życiu, gdy wszystkie śmiechy, głosy, harmonie i dzielona historia wpadają w milczenie. Barry Gibb, niegdyś otoczony swoimi braćmi, teraz stoi samotnie prawie w wieku 80 lat. Za blaskiem, reflektorami i światową sławą kryje się historia bolesnych żalów, niewidzialnych ran i nieznośnej ciszy. To nie jest historia disco ani złotej płyty, to historia bólu, przetrwania i samotności, której nawet sława nie potrafi zatarć. To historia, której nigdy nie słyszałeś w całości. Historia, której nie zapomnisz. Początek nigdy nie był łatwy. Przed sławą, przed światłami reflektorów i trasami koncertowymi była tylko spokojna ulica w Douglas na wyspie Man. To tam Barry Allen Crompton Gibb przyszedł na świat 1 września 1946 roku w skromnej porodówce Jane Crooka. Jego rodzice Hugh i Barbara Gibb nie byli bogaci. Byli marzycielami, którzy starali się przetrwać w powojennej Wielkiej Brytanii. Hugh, perkusista z Manchesteru, spędził lata grając w podupadłych salach tanecznych i przybrzeżnych hotelach, podczas gdy Barbara, była piosenkarka, zrzekła się swoich artystycznych marzeń, aby zająć się swoją rosnącą rodziną. Życie było proste i często trudne. Barry był drugim dzieckiem po starszej siostrze Leslie. Dostał na imię Alan, na cześć najmłodszego brata ojca, który zmarł w dzieciństwie, oraz Crompton, nazwisko mające oddać hołd dalekiemu przodkowie, chociaż ten związek był bardziej sentymentalny niż genealogiczny. Pierwsze lata były pełne miłości, ale pozbawione luksusów. Gdy Barry był jeszcze malutki, rodzina mieszkała w wynajmowanych mieszkaniach, często się przeprowadzając. Muzyczne zobowiązania ojca były nieregularne i nieprzewidywalne. Rzadko było za dużo pieniędzy, ale zawsze była muzyka. Kiedy Barry miał prawie 2 lata, prawie doszło do tragedii. W jednym z pierwszych i najbardziej traumatycznych wydarzeń w jego życiu został poważnie poparzony wrzącą wodą z czajnika. Jego matka właśnie postawiła go na stole, a w geście dziecięcej ciekawości Barry pociągnął go na siebie. Oparzenia pokryły jego ciało. Następowała długa hospitalizacja, trwająca 2,5 miesiąca, na oddziale pediatrycznym szpitala Noble, z tak ponurym rokowaniem, że lekarze w pewnym momencie pomyśleli, że zostało mu tylko pół godziny życia z powodu gangreny. W tamtych czasach zaawansowane leczenie, takie jak przeszczepy skóry, nie były jeszcze powszechne. Ból był niewyobrażalny, a niebezpieczeństwo bardzo realne. Jego ciało nosiło blizny przez całe życie. Co dziwne, Barry później przyznał, że nie ma żadnych wspomnień z tego epizodu.
Trauma została przykryta, ale nie zmazana. Myśl o tym, że zostałem poparzony, jest gdzieś w moim wnętrzu, ale nie mam żadnych wspomnień, powiedział pewnego dnia. Mam blizny, ale nie pamięć. Jego rodzice z drugiej strony nigdy tego nie zapomnieli. To ich zmieniło. To naznaczył rodzinę strachem, który nigdy do końca ich nie opuści. Po wyzdrowieniu Barry'ego rodzina wróciła do swojego dyskretnego i skromnego życia. W 1949 roku na świat przyszli broszane bliźniaki Barry'ego, Robin i Maurice. Rodzina, teraz liczniejsza, potrzebowała więcej przestrzeni i przeprowadziła się na Catherine's Drive 55 do skromnego, ale ciepłego domu, gdzie muzyka nigdy nie przestawała brzmieć. Bracia byli nierozłączni od samego początku. Nawet jako maluchy Barry, Robin i Maurice okazywali niezwykłą synchronizację, jedność, która później zdefiniowałaby ich muzykę. Przeprowadzili się jeszcze do Spring Valley, a potem na Snaefell Road w Willaston. W 1953 roku Barry poszedł do Desmesner Road Boys School kilka dni po swoim siódmym urodzinach. Był cichy, spostrzegawczy, często zagubiony w swoich myślach, chłopak, w którym melodie zaczynały się kształtować na długo przed tym, jak świat usłyszał jakąkolwiek nutę. Jednak mimo ich odporności, życie w powojennym Manchesterze było ponure. Miasto, wciąż noszące ślady bombardowań i racjonowania, nie oferowało wielkich perspektyw dla dużej rodziny robotniczej. Praca była rzadkością, a noce zimne. Zarobki Hugh były zaledwie wystarczające na przetrwanie, a nie na budowanie przyszłości. Mimo to Barry i jego bracia nauczyli się podczas tych lat czegoś fundamentalnego. Jak razem pokonywać trudności. Ta lekcja miała prowadzić ich przez wszystkie nadchodzące burze, w sławie, w rodzinie i w żalu. Podstawy nigdy nie były solidne, ale z tych kruchych początków powstał głos legendy. Od zmagań w Manchesterze do australijskich marzeń. Na początku lat 50. rodzina Gibb osiedliła się w robotniczych dzielnicach Manchesteru w Anglii. Jak wiele brytyjskich rodzin po wojnie żyli skromnie, borykające się z kruchą gospodarką i ograniczonymi perspektywami. Hugh Gibb pracował niestrudzenie jako perkusista i czasami kierownik zespołu, często grając w zadymionych salach balowych i klubach społecznych w północnej Anglii i Szkocji. Jego pasja do muzyki była niezaprzeczalna, ale przynosiła niewiele zysku. Barbara Gibb była z kolei emocjonalnym sercem rodziny, wychowując pięcioro dzieci w małej przestrzeni i zawsze znajdując sposób na postawienie jedzenia na stole.
Środowisko, w którym żyli, było surowe, przemysłowe i szare. Manchester, wciąż noszący ślady fizycznych i emocjonalnych ran II wojny światowej, nie oferował wielu możliwości. Zimne zimy, racjonowanie i przeludnione mieszkania utrudniały codzienne życie. Gibbowie nie byli nieszczęśliwi, ale ich marzenia sięgały daleko poza ich bieżące warunki. Dla młodego Barry'ego i jego bliźniaków, Robina i Maurice'a, muzyka szybko stała się ucieczką. Nie tylko od nudy, ale także od wyczuwalnego poczucia, że są przeznaczeni do czegoś większego. Już w dzieciństwie Barry pisał piosenki. Trzej bracia założyli zespół skiffle o nazwie The Rattlesnakes, inspirowany popularnymi artystami tamtej epoki, takimi jak Cliff Richard, Paul Anka i The Everly Brothers. Występowali w lokalnych salach i miejscach społecznych, z Barrym na wokalu i gitarze, bliźniakami harmonizujący u jego boku. Chociaż ich występy były proste i amatorskie, coś w nich przyciągało uwagę. Ich mieszanka głosów, szczególnie ich intuicyjna zdolność do harmonizowania, była zdumiewająca. To było więcej niż talent. To była alchemia, coś, czego nie można nauczyć. Ale Manchester nie był miejscem, gdzie marzenia mogły się spełniać. Oprócz trudności finansowych, rodzina stanęła w obliczu kolejnego wyzwania. Młodszy Robin wykazywał objawy problemów z zachowaniem. Rozwijał fascynację ogniem i był znany z tego, że podpalał małe pożary, w tym jeden, w którym miało zapalić się ogłoszenie reklamowe. Policja interweniowała, a chociaż żadna formalna oskarżenia nie została postawiona, władze lokalne zasugerowały rodzinie zmianę otoczenia. Już obciążeni zmartwieniami finansowymi, Gibbowie musieli teraz stawić czoła społecznemu spojrzeniu. W 1958 roku podjęto decyzję. Rodzina Gibb emigrowała do Australii. Stała się częścią programów imigracyjnych zwanych Ten Pound Palm, w ramach którego brytyjscy obywatele otrzymywali subwencjonowany bilet i obietnicę lepszego życia w rozwijających się miastach Australii. Rodzina wsiadła na statek Fairsea w Southampton w kierunku słonecznego wybrzeża Australii. Na pokładzie był też Red Simons, przyszły gitarzysta Skybooks oraz rodzice piosenkarki Kylie Minogue, co stanowiło ciekawy wątek w powiązanej historii australijskiej muzyki. Po przybyciu do Redcliffe w Queensland rodzina znalazła nowy rytm życia. Chociaż przybyli z niewiele więcej niż nadzieją, otoczenie było radykalnie inne niż ponure ulice Manchesteru. Powietrze było cieplejsze, ludzie bardziej optymistyczni, a możliwość po raz pierwszy wydawała się namacalna.
To tam muzyczna droga braci Gibb zaczęła się naprawdę formować. Zaczęli występować między wyścigami na hipodromie w Redcliffe, śpiewając przed tłumami, które rzucały im monety w geście uznania. To nie było glamour, ale było satysfakcjonujące. Ich głosy, które wcześniej brzmiały echem w rozpadających się blokach Manchesteru, teraz niosły się po otwartych polach, witane uśmiechami i brawami. Jedno z ich pierwszych występów przyciągnęło uwagę lokalnego DJ-a o imieniu Bill Gates, nie mylić z magnatem technologicznym. Zdumiewał się nie tylko ich brzmieniem, ale także oryginalnymi piosenkami, które Barry pisał, mając zaledwie 12 lat. Gates emitował ich utwory w radiu i pomógł im zdobyć inne występy, proponując nazwę dla zespołu The Bee Gees, od Barry'ego Gibb, Billa Gooda i samego siebie, Billa Gatesa. The Bee Gees, lekką odmianą, właśnie się narodziło. Dla Barry'ego Australia oznaczała więcej niż nowy kraj. To był nowy start, miejsce, w którym ciężar powojennej biedy i społecznej stygmatyzacji znikał, a przyszłość w muzyce wydawała się w końcu możliwa. Na początku lat 60. rzucił szkołę, aby skupić się na pisaniu piosenek na pełen etat. Lata były poświęcone występom w hotelach i klubach nocnych wzdłuż Złotego Wybrzeża, doskonaląc swoją obecność sceniczną i nabierając pewności siebie. W swoich latach formacyjnych Barry już komponował repertuar oryginalnych piosenek, które wkrótce kształtują początki Bee Gees. Ale nawet w tej nowej krainie słońca i obietnic walka wciąż była towarzyszką. Wciąż brakowało pieniędzy i sukces był daleki. Jednak bracia, a szczególnie Barry, wytrwali, napędzani nie chwałą, lecz niespełnioną potrzebą tworzenia. Australia nie tylko oferowała nowy dom dla Gibbów, ale także dawała wiarę. Ich muzyce, w ich potencjale i w możliwości przeznaczenia większego niż to, które zostawili za sobą, wzlot ku chwale stanowił cenę do zapłacenia. W Australii zaczęło się formować coś głębokiego. Barry Gibb nie tylko odkrył swój głos muzyczny, ale uformował go w coś niezwykłego. Podczas gdy większość chłopców w jego wieku nadal była pochłonięta szkolnymi zabawkami, Barry pisał oryginalne piosenki pełne zdumiewającej emocjonalnej złożoności. Melodie pragnień, smutków i marzeń, zbyt dużych, by mieściły się w przedmieściach. Jego zdolność do splatania opowieści w dźwięku była zadziwiająca jak na nastolatka, a jego bracia, Robin i Maurice, ożywiali jego piosenki harmonijnością zarówno ponadczasową, jak i głęboko intymną. Razem stawali się czymś więcej niż lokalnym zespołem, stawali się siłą. W połowie lat 60. ich rosnący sukces w Australii już nie wystarczał. Prawdziwym marzeniem, tym szepczącym podczas długich nocy i małych koncertów, było podbicie brytyjskiej sceny muzycznej.
Na początku 1967 roku rodzina Gibb wróciła do Anglii z walizkami pełnymi nadziei i katalogiem piosenek, które wkrótce miały wszystko zmienić. Nie przybyli jako nieznajomi, ale jako młodzi ludzie z celem. Przemysł muzyczny w Wielkiej Brytanii był tornadem zdominowanym przez gigantów, takich jak Beatlesi i Rolling Stonesi. Jednak Bee Gees nie naśladowali. Oferowali coś wyjątkowego, surowe emocje, mroczną piękność i opowieści śpiewane w niepokojącej harmonii trzech głosów. Ich pierwsza brytyjska płyta, Bee Gees First, natychmiast stała się przełomem. Przedstawiała światu zespół zdolny do przekraczania gatunków i epok, przeplatający ballady z psychodelicznymi, surrealistycznymi pejzażami. New York Mining Disaster 1941 przyciągnęło uwagę dzięki enigmatycznym tytułowi i ponurym tonem. Jednak to To Love Somebody, napisana przez Barry'ego i pierwotnie przeznaczona dla Otisa Reddinga, przypieczętowała ich miejsce jako poważnych autorów piosenek. Wzruszająca wrażliwość piosenki, podkreślona poruszającym głosem Barry'ego, uczyniła ją natychmiastowym standardem. Od Niny Simone po Michaela Boltona pokolenia artystów ożywiają tę samą melodię. Jednak blask sławy rzucał też długie cienie. Za kulisami więź między braćmi, niegdyś niezłomna, zaczęła się kruszyć. Robin, wrażliwy i melancholijny bliźniak, często czuł się zepchnięty na boczny tor. Uważał, że jego głos o przenikliwym vibrato jest prawdziwą duszą zespołu. Barry, charyzmatyczny i zdeterminowany, był coraz bardziej wyeksponowany jako lider, co było wspierane przez ich menedżera Robert Stigwood. Twórcze napięcia rosły. Barry i Robin stawali w obliczu konfliktów w studiu. Proste nieporozumienia dotyczące aranżacji zamieniały się w emocjonalne konfrontacje. Maurice, wieczny mediator, znalazł się w centrum. W 1969 roku napięcia wybuchły. Po wyjątkowo zażartej kłótni dotyczącej singla First of May, w którym Barry zapewnił główny wokal, podczas gdy ulubiona piosenka Robina, Lamplight, została zepchnięta na stronę B, Robin opuścił zespół. To odejście nie było tymczasowe, było publiczne. Nagłówki ogłosiły rozpad Bee Gees, a po raz pierwszy Barry znalazł się sam, dźwigając ciężar dziedzictwa zespołu. On i Maurice kontynuowali pod nazwą Bee Gees, ale czegoś zasadniczego brakowało. Nie tylko głosu Robina, ale tej emocjonalnej synergii, która istniała tylko wtedy, gdy byli we trzech. Rozpad był cichą bolączką. Może byli artystami, ale przede wszystkim byli braćmi, wychowanymi w tych samych ciasnych domach, dzielącymi te same dziecięce bóle, te same marzenia. Dla Barry'ego to nie była tylko utrata twórcza.
To była osobista rana, potęgowana przez dumę i brak komunikacji. Próbował iść naprzód, nagrywając nowe utwory, pracując nad projektami solowymi, eksplorując nawet komedię. Ale iskra zgasła. Kariera solowa Robina odnosiła skromny sukces, a Barry szybko zrozumiał, że siła zespołu zawsze tkwiła w ich połączeniu. Bez Robina magia wygasa. W połowie lat 70. bracia powoli zaczęli się na nowo łączyć. Nie było teatralnych przeprosin ani spektakularnych gestów, tylko muzyka. Jedna wspólna melodia tutaj, spontaniczna harmonia tam. To wystarczało. Odnalazły się nawzajem, a moment był idealny. Na rogu czekał na nich dźwięk, ruch, chwila, disco, które nie tylko przywróciłoby ich pod reflektory, ale wyniosłoby ich na nieśmiertelność muzyczną. Ale nawet w samym sercu najjaśniejszych szczytów pęknięcia nadal istniały. Rozpad w 1969 roku pozostawił blizny. A Barry, najstarszy filar, spędził resztę życia, nosząc ciężar kogoś, kto zawsze trzymał wszystko razem, nawet gdy jego serce się łamało. Duchy za chwałą. Pod koniec lat 70. Bee Gees nie byli już tylko odnoszącym sukcesy zespołem. Stali się fenomenem kulturowym. Saturday Night Fever wyniosło ich z poziomu gwiazd popowych do ikonicznych postaci. Ich głos stał się synonimem całej epoki. Ich piosenki wstrząsały parkietami od Nowego Jorku po Sydney. Trio, ubrane w błyszczące kostiumy, otoczone migoczącymi światłami, wydawało się nieuchwytne. Jednak w miarę jak oklaski stawały się głośniejsze, a sława zintensyfikowała się, bracia za kulisami powoli zaczęli się rozpadać. Świat widział glamour. Tego, czego nie widzieli, to cena, jaką płacili za pozostanie na szczycie. Sukces, szczególnie gdy przychodzi jak przypływ, może utopić nawet najsilniejsze więzi. Dla Bee Gees stała się nieustanna presja pisania, występowania, występowania w tournée i rozwijania się, co wiązało się z dużym kosztem, zwłaszcza dla ich zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Czuwanie przybierało formę bezsennych nocy, a odpoczynek stawał się luksusem. Nieustanna konieczność bycia genialnym i istotnym wpędzała braci w nie do przyjęcia rutyny. Maurice, dusza towarzystwa i klej wielu równowag, zaczął uciekać w alkohol, aby poradzić sobie z sytuacją. To, co początkowo było sposobem na relaks po koncertach, powoli staje się uzależnieniem wpływającym na jego niezawodność i obecność emocjonalną. Przyjaciele i współpracownicy zauważyli zmiany w jego nastroju, punktualności, w błyskotliwości. Błyskotliwy umysł Maurice'a był wciąż obecny, ale chwiał się bardziej niż wcześniej.
Robin, poetycki bliźniak o hipnotyzującym głosie, zmagał się z własnymi demonami. Aby nadążyć za szalonym rytmem tras i pisania, zwrócił się ku substancjom pobudzającym. Z czasem wpływało to na jego zachowanie i osąd. Jego małżeństwo zaczęło się pogarszać. Człowiek, który niegdyś śpiewał delikatne słowa o miłości i smutku, oddalił się od własnej rodziny. W pewnym momencie stał się tak zamknięty, że stracił kontakt z dziećmi, co było bólem, który nosił w ciszy przez lata. Barry, najstarszy, był świadkiem tego wszystkiego. Choć nie był na uboczu chaotycznego stylu życia, pozostawał bardziej ugruntowany niż jego bracia. Znalazł ucieczkę w samotnych chwilach i artystycznych eksploracjach. W tym czasie przyznał, że czasami uciekał się do substancji, aby pobudzić swoją inspirację. Prawdopodobnie napisałem połowę naszego katalogu w takim stanie, wyznał pewnego dnia z brutalną szczerością. Jednak mimo że uznawał ten aspekt w swojej twórczości, nigdy go nie gloryfikował. Doskonale zdawał sobie sprawę, w jakiej cenie to przyszło, bo za każdym przebojem kryła się rodzina, która łamała się. Sukces, który uczynił z nich legendy, sprawił, że czasami stawali się obcymi. Barry często znajdował się sam przy pianinie, komponując melancholijne melodie, podczas gdy relacje wokół niego powoli znikały. Głosy, które kiedyś harmonizowały bez wysiłku, stawały się coraz bardziej odległe, nie tylko w tonie, ale i w duchu. Bee Gees byli celebrowani za swoją jedność. Jednak w tych latach ta jedność często była tylko fasadą. Za kulisami napięcia wrzały, komunikacja się łamała, zdarzały się opóźnienia na próby, skracane sesje studyjne i narastało poczucie, że ta upragniona sława oddala ich od siebie. Jednak mimo wszystko muzyka nigdy się nie zatrzymała. To właśnie czyniło to wszystko jeszcze bardziej niepokojącym, ta sprzeczność między wesołą energią ich piosenek a cichym smutkiem, który się rozgrywał w tle. Barry kontynuował pisanie, produkcję, utrzymując to, co mógł. Ale z każdym rokiem coraz trudniej było ignorować cienie wydłużają się za reflektorami. Podbili świat. Ale jaką cenę zapłacili? Oklaski były przytłaczające. Cisza w domu jeszcze bardziej. Trauma z dzieciństwa, która nigdy się nie zatarła. Za legendarnym głosem Barry'ego Gibba, głosem, który przeszedł przez pokolenia i towarzyszył wielu historiom miłości i smutku, kryje się cisza, która trwa ponad 70 lat. Cisza, która nie narodziła się z zapomnienia, ale ze strachu, dezorientacji i ciężaru doświadczeń, które żadne dziecko nie powinno nigdy doświadczyć.
W wieku zaledwie 4 lat, podczas gdy ledwo potrafił sformułować zdania o otaczającym go świecie, Barry doświadczył głęboko niepokojącego incydentu, który pozostawił niezatarte piętno na jego wewnętrznym życiu. Dziesięciolecia później, w rzadkim momencie wrażliwej szczerości, Barry opisał to doświadczenie podczas wywiadu. Wahał się mówiąc, robił przerwy, niepewny, czy to powinno być wyrażone na głos. Ale to zrobił. W tak młodym wieku został zaatakowany przez mężczyznę z jego społeczności, który wykazywał niewłaściwe zachowanie, przekraczając granice, których żaden dorosły nie powinien nigdy przekraczać. Barry szybko zaznaczył, że nie było kontaktu fizycznego, ale wspomniał o innych sytuacjach, które zdecydował się nie uzupełniać, które nosił w sposób, którego słowa nie mogły w pełni oddać. Trauma nie tkwiła jedynie w samym akcie, lecz w strachu, zamieszaniu i zdradzie zaufania. Emocje zbyt ciężkie dla czteroletniego dziecka, ale noszone w sercu przez lata. Sytuacja stała się na tyle poważna, że interweniowały władze. Barry przypomniał sobie z przerażającą jasnością, jak został przesłuchany przez policję w środku nocy. Mały chłopiec w piżamie, obudzony, by odpowiedzieć na pytania, które prawie nie rozumiał. 4 lata i policjant na twoim łóżku o 4:00 nad ranem. Przypomina sobie. Jeśli to nie nauczy cię, czym jest życie, to nic cię nie nauczy. To był moment, który dzieli dzieciństwo na dwie części, przed i po. A dla Barry'ego nie było powrotu do przed. Co czyni to jeszcze bardziej tragicznym, to to, że nosił to wspomnienie w ciszy przez niemal całe życie. Nigdy nie mówił o tym swoim braciom, nie powierzył tego żadnemu przyjacielowi. Nie nawet w emocjonalnym zgiełku związanym ze sławą Bee Gees, ani podczas żalu po Maurice'a i Robinie. Dopiero u progu swoich 70. urodzin, w wieku, w którym zwykle rozmyśla się nad całym życiem, a nie nad bliznami, postanowił otworzyć się. Nie dlatego, że ból minął, ale dlatego, że zrozumiał, że milczenie, choć uspokaja na krótko, nie leczy na dłuższą metę. Decyzja Barry'ego, by podzielić się swoją historią, nie była prośbą o współczucie. Było to, jak wskazał, sposób na zapewnienie, że cienie nie pozostają na zawsze w kątach. Było to także w pewnym sensie przedłużeniem szczerości, którą zawsze wprowadzał w swoją muzykę. Wiele z jego tekstów ewokuje wrażliwość, pragnienie i niewidoczne rany, które noszą ludzie. Słuchając uważnie ballad Bee Gees, takich jak How Can You Mend a Broken Heart czy Words, można dostrzec delikatny ból pod melodią, poczucie niewypowiedzianego. Może teraz to staje się jaśniejsze. Trauma z dzieciństwa nie znika zawsze z upływem czasu. Czasami kształtuje osobę, którą się stajemy. W przypadku Barry'ego nie złamała go, ale towarzyszyła, będąc cichym duchem za sławą, złotymi płytami, reflektorami.
Wybierając w końcu mówienie, Barry nie tylko uhonorował dziecko, jakim był, ale także ofiarował odwagę tym, którzy także noszą podobne wspomnienia w ciszy. Bo czasami największym aktem siły jest szeptanie prawdy, którą trzymało się w sobie przez całe życie. Ból zostania tym, który zostaje. W 1988 roku najmłodszy z braci Gibb, Andy, zmarł z powodu zapalenia serca, pogarszania przez lata zażywania substancji. Miał tylko 30 lat. Chociaż nigdy nie był oficjalnym członkiem Bee Gees, Andy był podopiecznym Barry'ego. Barry pisał dla niego hity, śpiewał z nim i starał się poprowadzić go ku stabilności. Jednak kruchość Andy'ego była zbyt wielka. Jego śmierć była pierwszym wielkim złamaniem w świecie Barry'ego. W 1003 lata Maurice nagle zmarł na skutek komplikacji związanych ze skrętem jelit. Barry był załamany. To nastąpiło znagła. Maurice zawsze był ogniwem łączącym Barry'ego z Robinem, dyplomatą w czasach konfliktu. Bez niego więź między pozostałymi dwoma braćmi znów się napięła. A potem w 2012 roku Robin zmarł po długiej chorobie. Dla Barry'ego ta utrata była jeszcze trudniejsza. W poruszającym wywiadzie przyznał, że nie był w dobrych stosunkach z Robinem w momencie jego śmierci. Każdy brat, którego straciłem, był w momencie, kiedy już się nie komunikowaliśmy, przyznał. Z tym żyję teraz. Ostatni z Gibbów. Po śmierci Robina Barry myślał, że nigdy więcej nie zaśpiewa. Spędził miesiące na płaczu, niepewny, czy chce, czy może wrócić na scenę. Brzmienie jego własnego głosu, niegdyś połączone z głosami jego braci, wydawało się teraz zbyt samotne. Ale muzyka nie była tylko karierą, była jego refugium. W 2016 roku wrócił na scenę, dołączając do Coldplay na festiwalu Glastonbury, by zaśpiewać Stayin' Alive, nie jako celebrację, ale jako hołd dla nieobecnych braci. Ostatecznie wydał albumy solowe, reimaginując piosenki Bee Gees w country stylu i wspierając młodych muzyków. Jednak nic nie wypełniło pustki. Jego występ na Glastonbury został doceniony, ale Barry, stojąc na legendarnej Pyramid Stage, przypominał bardziej ducha niż legendę, mężczyznę śpiewającego nie dla tłumu, ale dla braci, którzy kiedyś byli obok niego. Wspomnienia, które nigdy nie odpuszczają. Życie Barry'ego jest dziś spokojniejsze. Ma 5 dzieci, 7 wnucząt i oddaną żonę, Lindę, którą poślubił w dniu swoich 24 urodzin. Mówi, że uratowała mu życie, twierdząc, że bez niej mógłby popaść w rozpacz. Jednak przeszłość wciąż szepce. Żyje z przewlekłymi bólami, artritis pleców, rąk i kolan. Lata występów w połączeniu z wiekiem i smutkiem zostawiły ślady. Dziś rzadko udziela wywiadów, a kiedy to robi, jego głos jest łagodniejszy, bardziej medytacyjny.
Posiada dom w Wielkiej Brytanii, ale głównie mieszka w Stanach Zjednoczonych, z dala od miejsc, które wznawiają zbyt wiele wspomnień. Często wspomina swoich rodziców, Hugha i Barbarę, którzy wspierali Bee Gees w każdym sukcesie i każdej próbie. Barbara zmarła w 2016 roku w wieku 95 lat. Barry mówi, że była sercem rodziny, tą, która wierzyła w ich muzykę, kiedy nikt inny w nią nie wierzył. Jej nieobecność także przypomina milczenie, które nigdy się nie kończy. Dziedzictwo wobec samotności. Mimo smutku, który podąża za Barrym jak cień, jego dziedzictwo jest niezaprzeczalne. Bee Gees sprzedali na całym świecie ponad 220 milionów płyt. Napisali piosenki nie tylko dla siebie, ale dla legend. Barbra Streisand, Dionne Warwick, Kenny Rogers, Diana Ross zostali włączeni do Rock and Roll Hall of Fame, a tylko nieliczni artyści przewyższali ich sprzedaż. Ale Barry nigdy nie rozmawia o liczbach. Dla niego liczy się muzyka. To harmonia, która już nie istnieje. Dźwięk trzech braci śpiewających w unisonie, coś, czego żaden nagroda nie może zastąpić. Często mówi, że słyszy ich głosy, kiedy komponuje, czuje ich obecność w studiu, czasami nawet marzy o nich. Zapytał kiedyś na głos, czy kiedykolwiek naprawić złamane serce? Nigdy nie odpowiedział na to pytanie. Może nie musiał. Może niektóre serca nie są stworzone, by je naprawić. Może mają za zadanie nosić ciężar miłości zbyt wielkiej, by mogła trwać wiecznie. Historia Barry'ego Gibba nie opowiada o końcu, opowiada o wszystkim, co zostało utracone po drodze. Czy myślisz, że znajdzie kiedyś pokój w obliczu ciszy pozostałej po jego braciach? Daj nam znać w komentarzu. A jeśli ta historia cię poruszyła, nie zapomnij polubić i zasubskrybować.